Po zmontowaniu, kalibracji i wydrukowaniu kilku elementów przyszedł czas na modyfikację drukarki. W recenzji Sovola mówiłem, że jest to urządzenie kompletne. Jest jednak jeden element, który pozwoli uwolnić jego pełny potencjał. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Klipper, czyli sterownik, który usprawniając pracę drukarki zwiększa jej możliwości. W tym miejscu warto wspomnieć, czym tytułowy Klipper jest. Otóż jest to otwarty firmware przeznaczony do drukarek trzy D współpracujący z zewnętrznym komputerem. Możemy uznać, że jest to swego rodzaju dodatkowy sterownik do drukarki. Fabrycznie instalowany system Marlin znajduje się w pamięci płyty głównej. Odpowiada on jednocześnie za przetwarzanie programu G-Code i steruje parametrami oraz pracą drukarki. Wykonywanie tylu rzeczy naraz obciąża procesor, przez co urządzenie nie jest w stanie pracować w pełni swego potencjału. W tym miejscu wchodzi zewnętrzna jednostka napędzana klipperem, która przejmuje na siebie obliczenia związane z przetwarzaniem G-kodu, dzięki czemu główny sterownik zajmuje się głównie wykonywaniem poleceń sterujących. Pozwala to na precyzyjniejsze, a co za tym idzie szybsze sterowanie silnikami krokowymi maszyny. Sterownik z klipperem możemy zamontować samemu przy użyciu Raspberry lub postawić na rozwiązanie producenta, które jest łatwiejsze w montażu i konfiguracji. Wybór więc należy do Was. Swojego klippera kupiłem w pakiecie z drukarką. Warto jest więc rozejrzeć się za takim rozwiązaniem w sklepie producenta. W pudełku znajdziemy instrukcję opisującą montaż i konfigurację, ekran dotykowy wraz z uchwytem montażowym, a także akcesoria w postaci przewodu U S B, pendrive'a z oprogramowaniem, przewodu zasilającego czy akcelerometru. Proces montażu nie jest trudny, choć wymaga użyciu kilku narzędzi. Instalację zaczynam od zasilania. W tym celu demontuję zasilacz po odłączeniu go od sieci. Po odkręceniu dwóch śrub wyciągam zasilacz i rozpinam kostkę zasilającą drukarkę. Plastikowa obudowa kryje listwę zasilającą. Do jej zdemontowania odkręcam cztery śruby. Przewód zasilający montuję do wolnych zacisków zasilacza oznaczonych jako V plus oraz V minus.
Po przeciągnięciu przewodu przez otwór w obudowie składam i skręcam plastikowy element. Tak przygotowany komponent jest gotowy do ponownego montażu. Klipper od Sovola posiada własny ekran, z fabrycznego możemy więc zrezygnować. Po odkręceniu stelaża wypinam wtyczkę zasilającą. W to miejsce montuję uchwyt nowego sterownika. Ten zaś zamocowany jest śrubami skręcanymi z nakrętkami młotkowymi, które wchodzą w profil drukarki. Obudowę ekranu wsuwam. Teraz kolejno łączę zasilacz z drukarką, wtyk zasilający wędruje w złącze sterownika. Przewód U S B służy do komunikacji z płytą główną. Łączymy go z portem mikro U S B. Na pendrive Sovola znaleźć możemy firmware do przeprogramowania płyty głównej drukarki. Plik przerzucam na kartę S D. Po umieszczeniu karty w czytniku włączam zasilanie. Instalacja powinna trwać około minuty, a proces jest automatyczny. Po uruchomieniu systemu powinien pokazać się ekran główny. Jeżeli Klipper zgłasza błąd, aktualizacja oprogramowania nie udała się. W tym przypadku musimy wrócić do poprzedniego firmware'u z Marlinem, a następnie ponownie zainstalować Klippera. Robimy to tak jak poprzednio z pomocą karty S D. Najnowszą wersję znalazłem na dysku producenta i za drugim podejściem obyło się już bez problemów.
Na ekranie głównym znajdziemy ustawienia temperatury dyszy, stołu wraz z wykresami w czasie rzeczywistym, a także najważniejsze funkcje. W dolnej części znajdują się skróty do awaryjnego zatrzymania urządzenia, ekranu głównego, makr, a także przycisk powrót. Kalibrację drukarki zaczynam od synchronizowania silników osi Z. Odległość dyszy od stołu ustawiam za pomocą kartki, tak aby przesuwała się z niewielkim oporem. Na koniec stworzę mapę wysokości, dzięki czemu urządzenie będzie kompensować wartości w instrukcjach wydruku względem nierówności płaszczyzny stołu. Akcelerometr mierzy wibracje i drgania drukarki związane z wysoką prędkością wydruku, dzięki czemu urządzenie jest je w stanie skompensować, poprawiając jakość szybkiego wydruku. Montujemy go w wyznaczonym miejscu przed pierwszym wydrukiem w celu kalibracji urządzenia. Dla osi X jest to mocowanie ekstrudera. Po wpięciu do sterownika rozpoczynam test, w ciągu którego drukarka wpada w rezonans, przechodząc przez rosnącą częstotliwość. Po wykonaniu testu wynik zapisujemy. Do pomiarów osi Y montujemy akcelerometr w prawym górnym rogu stołu i ponownie włączamy test. Po zakończeniu kalibracji drukarka jest gotowa do pracy. W tym miejscu warto jeszcze wspomnieć o makrach, czyli predefiniowanym zestawie instrukcji, które ułatwią nam korzystanie z urządzenia.
Dodatkową zaletą Klippera jest wbudowane Wi-Fi, dzięki któremu uzyskujemy zdalny dostęp za pomocą przeglądarki internetowej. Będąc podłączonym do lokalnej sieci Wi-Fi, wpisujemy adres I P urządzenia. Platforma Mainsail pozwala na zdalne sterowanie maszyną, przesyłanie plików czy podglądania parametrów drukarki w czasie rzeczywistym, a także podgląd wideo, jeżeli dołożymy zewnętrzną kamerę. Na dołączonym przez producenta pendrive'ie znajdziemy zmodyfikowaną wersję Cury. Podczas jej konfiguracji wybieram profil dedykowany sterownikowi Klipper. Sam slicer nie różni się od podstawowej wersji, więc na pierwszy ogień wrzucam testową łódeczkę. Po rozpoczęciu drukowania wyświetla się miniatura modelu oraz informacje dotyczące wydruku. Temperatura dyszy i stołu, prędkość wydruku, a także programowy i estymowany czas jego zakończenia. Jak wcześniej wspominałem, Klipper, odciążając płytę główną, pozwala zwiększyć standardową prędkość druku. W porównaniu z wersją standardową wydruk z prędkością trzysta milimetrów na sekundę jest dwukrotnym przyspieszeniem tego procesu przy utrzymaniu tej samej jakości. Oczywiście takie prędkości powodują drgania powierzchni, doprowadzając nawet do przesuwania się całego urządzenia podczas drukowania. Warto jest mieć to na uwadze i zabezpieczyć odpowiednie urządzenie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Link do drukarki znajdziesz w opisie filmu. Pamiętaj też o subskrypcji i dzwonku. Do następnego, cześć!